Cześć, mam na imię Krzysiek i swój przeszczep włosów miałem robiony 10 miesięcy temu. Włosy zacząłem tracić bardzo wcześnie, bo jak miałem 20 lat około, teraz mam 28. W wieku 25 lat podjąłem decyzję, że włosów tych mam już na tyle mało, że po prostu zgolę się na łyso, bo tak byłoby po prostu dla mnie wygodniej. Jednak w mojej pracy jestem aktorem. Ważne jest, żeby jednak mieć coś na tej głowie. Jednak jak nie ma się włosów, to ilość ról jest bardzo ograniczona. Dlatego zależało mi na tym, żeby te włosy wróciły na moją głowę, na pierwotne miejsce. Dlatego 10 miesięcy temu podjąłem decyzję, że przyjadę tutaj do Klinikany na zabieg przeszczepu włosów. Włosów miałem przeszczepionych 4100 graftów. I no jak widać, efekt po tych 10 miesiącach, według mnie przynajmniej, jest piorunujący. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak się tutaj mną zajęli, jaka jest obsługa, jak się człowiek czuje bezpiecznie. Lekarze, opieka ze strony polskiej od meditravel.pl jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i każdej osobie, której mógłbym polecić ten zabieg, to polecam po prostu. Teraz przywiozłem ze sobą jeszcze swojego kolegę, który właśnie wczoraj miał przeszczep włosów. Wydaje mi się, że też będzie tak samo zadowolony z niego jak ja. Ja tutaj przyjechałem za namową swojego kolegi, także taką pocztą pantoflową, czyli najlepiej jak tylko się da tak naprawdę. Coraz więcej osób z Polski decyduje się na zabieg tutaj w Turcji. Jest to absolutnie bezpieczne, mogę to polecić. Dlatego jeżeli macie taką potrzebę, to zachęcam, przyjeżdżajcie, róbcie ten przeszczep, ponieważ musimy zrezygnować z tego tematu tabu. To nie jest temat tabu, to jest normalna rzecz, wydaje mi się, dla każdego faceta, że chce mieć włosy. Teraz mam taką możliwość, że mam wybór. To na tym mi najbardziej zależało. Jeżeli będę chciał się ogolić na łyso, to się ogolę na łyso, ale jeżeli będę chciał, to będę mógł mieć taką fryzurę jak teraz lub nawet dłuższą, cokolwiek będę chciał tak naprawdę. Dlatego zachęcam, przyjeżdżajcie, dzwońcie do meditravel.pl, przyjeżdżajcie do Klinikany, bo ta klinika naprawdę robi dobrą robotę.